Nie wiem, gdzie jestem, ale to jest jakaś gierka. Taka fajna. Czemu ja mam taką niską grafikę? Czekaj. Kurde. Nie! Nie! Dawaj, dawaj, dawaj. Au. Wow. Okej, okej. O, tutaj hop. Nie, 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 nie. O. O, pięknie. Uch. Dam radę. O, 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 właśnie. O, właśnie. Lecę. No. Dawać. No teraz to mi się uda, nie? Hop. Au. Nie! Kubek się zlagował. Okej. Nie. Powinienem to z kamerką jakoś nagrywać co najmniej, a ja nie nagrywam. Nie no, to jest początek gry, a ja nie umiem tego przejść. Co to było? A nie! No cóż. O! O, o, dobra, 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 dobra. Teraz, żeby tak siup się bu... Okej. Myszka mi się zlagowała, okej? Okay. Zaraz wyjdę z tej gry. Dam radę. Jestem! Kurde, ja mogłem odpalić tego gościa. Chwila, zaraz gdzieś go odpalę. Żeby coś tam gadało w tle, nie wiem.
Authentic to the process of. A funny thing happened to me as I was building this mountain.
O kurde. Czemu mi to tak szarżuje?
I'd have an idea for a new obstacle, and it would usually turn out to be unreasonably hard.
Okej.
As a player, rather than as a builder, attempts to reach the summit that turns those mountains into something real.
Nie, no. Bywa. O. Łap się. O, pięknie. Tutaj robię tak. Okej, było blisko. <laughs> Było blisko. Patrz, robię.
For years now, people have been predicting bought in a store and assembled into a world.
O, idealnie. Ty se tam gadaj, ja lecę na całego.
I don't mean they look bad, but then once the moment is gone, transformed to
O nie. O! Jest.
landfill that we call the internet.
Nie, okej.
And now everything around us is cultural trash.
Myszkę. Nie mam miejsca na myszkę.
Trash becomes the new medium.
Chwila, chwila. O! O! Aha.
Oh, you just lost a lot of progress. A real punch in the gut.
No, frustracja taka, że ja pierdziu. O, dobra. Dawaj, lecisz, lecisz.
Maybe this is what digital culture is.
Dawaj, lecisz. O kurde, za mocno walnąłem.